Jaki pasożyt przeżyje wszystko? Bakteria? Wirus? Idea jest żywotna, bardzo zaraźliwa. Kiedy opanuje mózg, staje się prawie niezniszczalna. Raz sformułowana, przemyślana, trwa.
Tam, gdzie kierujesz wzrok, powstaje nowy ląd.
Gdzieś tutaj.
Twoja uwaga jak rzeka zmienia kształt. Jeśli szukasz światła, znajdziesz blask, lecz gdy patrzysz w cień, mrok rośnie w nas. Nie opieraj się burzom, pozwól im przejść. Czasem to, co cię goni, to twój wewnętrzny cień. Wszystko, czego dotykasz, myślą staje się. Zatem uważaj, co w duszy hodujesz. Tam, gdzie płynie uwaga, tam rodzi się moc. Twój świat to odbicie twoich snów i trosk. Zmieniasz rzeczywistość, jeden ruch, jeden krok. Gdzie patrzysz, tam jest świat. Wybierz mądrze swój los. Media krzyczą, byś patrzył tam, gdzie chcą. Twój umysł to waluta, a oni zbierają plon. Nie pozwól, by cię prowadził lęku ślad. To, co karmisz w twoim sercu, rośnie jak las.
Spokojnie.
Każda chwila decyzją, każda myśl to broń. Tam, gdzie celujesz, budujesz albo niszczysz swój dom. Wrogowie rosną, gdy patrzysz na nich zbyt długo. Zamknij oczy i zapytaj siebie, czego szukasz na pewno. Tam, gdzie płynie uwaga, tam rodzi się moc. Twój świat to odbicie twoich snów i trosk. Zmieniasz rzeczywistość, jeden ruch, jeden krok. Gdzie patrzysz, tam jest świat. Wybierz mądrze swój los. Nie opieraj się ciemności, pozwól jej spaść. Każda chwila jest jak lustro, w które możesz wpaść. Skup się na tym, co kochasz, na tym, co masz. Tam znajdziesz swoją moc, tam rozkwita twój czas.
Zanim mi powiesz, że to niemożliwe. Jak najbardziej możliwe, tylko cholernie trudne. Idea musi być jak najprostsza, żeby potem rozwijała się w naturalny sposób. To subtelna sztuka. Jaką ideę masz na myśli?
Tam, gdzie płynie uwaga, tam rodzi się moc. Twój świat to odbicie twoich snów i trosk.
To jest coś.
W rękach masz wszechświat, w sercu ognia sztorm.
Tak.
Gdzie patrzysz, tam jest świat. Teraz wybierz swój front.